Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzynastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem The Backwoods Survival, Backwoods Survival Horror. Można tą grę zainstalować w sklepie Google Play, obejrzeć na YouTubie, na V K i na TikToku. Jest tu też taki filmik informacyjny dotyczący rosyjskiego auta Tap to Download. Można go sobie pobrać ze strony Ournev Game. Zostawcie tu mi przynajmniej ponad trzydzieści łapek w górę. Dobicie mi cel ośmiu tysięcy subów, to już niedługo wam coś e, superowego nagram. Jeżeli chcecie dołączyć do tych moich listy subskrybentów, to musicie subskrybować po prostu mój kanał z dzwoneczkiem, mieć wszystkie włączone powiadomienia i być na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz na szybko to skończę. Tam jeszcze jakieś drewna muszę zebrać czy coś, ale to szybko nam się uda, zobaczycie. Okej, ja uciekam. Dobra. Jeden załatwiony, proszę bardzo. Kolejni są tutaj. Ja tylko jestem tu po to, żeby załatwić te straszne postacie od Wednesday. Gra twórców Wednesday jest poszukiwana właśnie w tym wymiarze growym. O nie, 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 nie. Kurde. Nie, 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 nie. Jak mam was załatwić? Dobra. Dobra, jeden zdechł, drugi zdechł. A, prosto w jaja. O to chodzi. Tamci już powiedzieli nam papa. Jeszcze to przeżył. Trafiłem go prosto w serce. Jeszcze chyba z kilku tam muszę załatwić, z tego co wiem. O, tutaj jest e, jakiś jeden. A Wednesday nic nam nie podpowie. Nie, bo musiałbym e, szukać jej nie wiadomo gdzie. Pierdzielę, ja załatwię tę bobę i mi się wydaje, że niedługo skończę ten filmik. Proszę bardzo. Dobra, robimy tutaj zwałkę na tego tutaj.
Nie wierzę. Reklama. Dobra. Nie wstrzymuję. Niech lecą sobie te reklamy, co mi tam. Ja tu przyszedłem tylko, żeby pograć, powybijać wszystkich przeciwników co do joty, a nie żeby przejmować się jakimiś reklamami kryptowalut czy krypto kropka com. Dobra, szybko. Ta gra jest skupiona na tym, żeby strzelać w przeciwników i zdobywać więcej sztuk, wiecie czego, drewna, expa i tak dalej. Przyszedł tu drugi koleżka z nim. Szybko muszę uciekać. Namierz. Obaj załatwieni, jest git. Dobra, tutaj nikogo nie ma, a powinni tutaj być. Tu nic nie ma, a po drugiej stronie... Nie, to to samo wejście co tutaj, tylko po prostu prowadzi właśnie tutaj. Ale to po lewej stronie, a ja wszedłem po prawej stronie. Teraz zobaczmy, czy jest coś w tym budynku ukryte. Nic tu nie widzę. A, tu są. Dobra, dobra. Jesteś tutaj na celowniku. Mam cię, gadzie. Załatwiłem cię, dobrze. Drzewa i kamienie zostawimy sobie. Czy jest ktoś tutaj jeszcze? Nie, nie widzę. A za tym domem? No i świetnie, nie ma nikogo, to kończymy ten filmik. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry The Backwoods Survival Horror w hashtag trzynastym odcinku, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka papa. To tyle chciałem zrobić w tej grze. Chciałem tylko zabić przeciwników, pokonać wszystkich potworów. To znaczy wszystkich przeciwników pokonałem i nic nie zostało. Tylko kamienie i drzewa, ale to nic ważnego. Poczekamy sobie, aż reklama zleci i wtedy skończymy ten filmik jakby co. Ale zanim jeszcze skończymy, to jeszcze musimy zobaczyć, jakie dialogi ma dla nas ten cały jeleń.
Bo jestem ciekaw, co on dla nas szykuje, ten cały jeleń. Ale pewnie coś od Wednesday, jakąś misję. Muszę przeczytać, co on ma na myśli. Dobra. Dobra. Chyba wiem, gdzie iść. Tędy. Potem tutaj se skręcimy. Pójdziemy se tu. Jeleń jest po tamtej stronie. Widzisz? I teraz lecimy sobie do niego. Ale który? Nic nie ma specjalnie na myśli. Ten królik tak samo. Żadnych broni na razie nie kupuję, a ten jeleń co ma do nas do powiedzenia? Po rosyjsku coś mówi. Tak, tak, wiem, zrób to i tamto, ale my już kończymy ten filmik. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z The Backwoods Survival Horror i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć i pa, pa mordy, miłego dnia wam życzę. Elo, eluwina, pa pa.